Czy czujesz się uwięziony w toksycznym chaosie wywoływanym przez osobę narcystyczną? Marzysz o tym, by przełamać jej manipulacje i dać jej lekcję? Właśnie to mam dzisiaj dla Ciebie. Omówimy dziewięć niespodziewanych działań, które mogą wprowadzić nawet najbardziej egoistycznych narcyzów w totalny zamęt. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, pamiętaj, by zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia. Dlaczego? Ponieważ przygotowałem wiele innych przydatnych materiałów, których nie będziesz chciał przegapić. Ważna uwaga, jeśli narcyz w Twoim otoczeniu wyrządził fizyczną krzywdę Tobie lub komuś z Twojego domu, nie stosuj tych strategii. Twoim priorytetem powinno być skontaktowanie się z lokalnym ośrodkiem pomocy dla ofiar przemocy domowej. Jeśli jednak ten problem Cię nie dotyczy, przygotuj się na dziewięć skutecznych sposobów, które mogą wyprowadzić narcyza z równowagi. Chcesz zobaczyć, jak ich egoistyczne plany legną w gruzach? Odkryjmy razem ich maski i wprowadźmy ich w zamęt. Jeśli podobał Ci się film, zostaw w komentarzu cyfrę jeden. Jeśli nie, wpisz zero, abym wiedział, jak ulepszyć moje przyszłe materiały. Numer jeden. Odrzucenie techniki Hoovera. Każdy, kto przeszedł przez toksyczny związek, zna ten schemat. Najpierw deprecjonowanie, potem tak zwany Hoover. Jest to manipulacyjna metoda, której celem jest ponowne wciągnięcie cię w sieć kontroli narcyza. Tylko po to, byś znów został zraniony. Ten cykl często powtarza się wielokrotnie. Klucz tkwi w tym, aby zdecydowanie odrzucić tę taktykę. Kiedy ignorujesz Hoovera, wytrącasz narcyza z równowagi. Jego metody, które dotychczas działały bez zarzutu, nagle tracą moc. Twoja odmowa niszczy fundamenty jego starannie zaplanowanej gry. Po okresie ciszy, znanej jako Some Silent Treatment, narcyz prawdopodobnie spróbuje odzyskać twoje zaufanie, udając skruchę lub chęć naprawy relacji. Jednak to nic więcej jak wyrachowana próba ponownego wciągnięcia cię w jego toksyczny świat. Twoje odrzucenie działa niczym cios w jego plany. Jego manipulacje i sztuczki przestają mieć nad tobą władzę. Nie dajesz się już zwodzić poczuciem winy, które próbuje w tobie wzbudzić. Odrzucając właśnie Hoovera, pokazujesz, że jesteś ponad jego manipulacyjne schematy, a to doprowadza narcyza do szaleństwa. Czy przeżyłeś coś podobnego? Podziel się swoją historią w komentarzach i porozmawiajmy o tym. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych wskazówek. Numer dwa. Odrzucenie triangulacji. Jedną z najskuteczniejszych manipulacji w arsenale narcyza jest tak zwana triangulacja. To podstępna strategia, która ma na celu sprawienie, że poczujesz się bezwartościowy lub nieistotny. Ta taktyka pojawia się szczególnie wtedy, gdy narcyz jest niezadowolony z obecnego związku, znalazł nową ofiarę lub z powodzeniem zmanipulował cię, abyś ponownie wpadł w jego sidła. Przejawia się to zazwyczaj w takich wypowiedziach jak między nami już nie działa albo Poznałem kogoś innego. Jednocześnie narcyz stara się utrzymać cię w swojej sieci manipulacji. Czasem nawet wymyśla historię o tym, że zamierza zakończyć nową relację, ale z jakiegoś powodu nie jest w stanie tego zrobić. W ten sposób rozpoczyna się gra, w której narcyz ustawia cię w roli rywala. Zmusza cię do rywalizacji z innymi o jego uwagę i uznanie. Możesz poczuć presję, aby zmienić swoje zachowanie lub wygląd, aby stać się bardziej atrakcyjnym w jego oczach. Jednak, jak już wielokrotnie podkreślałem, dla narcyza wygląd, dochody czy wykształcenie nie mają znaczenia. Nawet najbardziej radykalne zmiany nie zagwarantują ci jego trwałego zaangażowania. Gdy zauważysz, że narcyz poszukuje nowych ofiar lub już rozpoczął romans, najlepszym krokiem jest wycofanie się z tej gry. Odmawiając udziału w triangulacji i zachowując godność, pokazujesz prawdziwą siłę. Dla narcyza gra się kończy, a kiedy on kieruje swoją uwagę na kolejną ofiarę, ty opuszczasz scenę z podniesioną głową. Twoja odmowa pozbawia go władzy nad tobą i zmusza do zaakceptowania faktu, że utracił kontrolę. Numer trzy. Wyeliminowanie emocjonalnej podatności. Ofiary narcyzów często błędnie zakładają, że ich oprawca rzeczywiście interesuje się ich uczuciami lub odczuwa wyrzuty sumienia za swoje czyny. To złudzenie prowadzi do tego, że wiele osób otwiera się emocjonalnie, dzieląc się swoimi największymi lękami, rozczarowaniami i ranami. Jednak jest to poważny błąd, ponieważ narcyz wykorzystuje te informacje wyłącznie dla własnych korzyści. Zamiast okazać prawdziwe współczucie, stosuje on tak zwaną empatię poznawczą, aby precyzyjnie zidentyfikować twoje słabe punkty i później użyć ich przeciwko tobie. Trafia dokładnie w to, co boli najbardziej. Wszystko dlatego, że samodzielnie ujawniłeś mu swoje emocjonalne wrażliwości. Dzięki takiej wiedzy narcyz może jeszcze skuteczniej utrzymywać cię w swojej sieci manipulacji. Po konflikcie często używa zdobytych informacji, by zainscenizować idealną próbę pojednania, tak zwany hoover. Dlatego tak ważne, jak wspomniano już w pierwszym kroku, jest odrzucenie hoovera. W ten sposób odbierasz narcyzowi jego główne narzędzie władzy – twoje emocje. Udowadniasz, że jego manipulacyjne sztuczki już na ciebie nie działają, a jednocześnie wzmacniasz swoją emocjonalną niezależność. Numer cztery. Wytrwanie w jasności myśli. Zachowanie jasności umysłu to jedno z najpotężniejszych narzędzi, które możesz wykorzystać przeciwko narcyzowi. Gdy odmawiasz ulegania jego manipulacyjnym technikom, takim jak gaslighting, wytrącasz go z równowagi. Narcyz zrobi wszystko, by zasiać w tobie niepewność, zniekształcając twoje wspomnienia i uczucia, aby utrzymać nad tobą kontrolę. Choć love bombing i pozorna empatia mogą wydawać się kuszące, są jedynie wyrachowanymi metodami, mającymi na celu zablokowanie twojej niezależności.
Myśl, że możesz odzyskać kontrolę nad swoim życiem i przypomnieć sobie, kim byłeś przed jego wpływem, jest dla narcyza nie do zniesienia. Warto prowadzić dziennik i rozmawiać z zaufanym przyjacielem lub członkiem rodziny, by lepiej dostrzegać iluzje tworzone przez narcyza. Dzięki takim wsparciom jesteś w stanie obnażyć jego próby manipulacji rzeczywistością i wzmocnić swoją wiarę w intuicję. Konsekwentnie trwając przy swojej jasności, dajesz wyraźny sygnał, który może narcyza wyprowadzić z równowagi. Chroniąc swoją rzeczywistość, jednocześnie umacniasz swoją wewnętrzną siłę i pozostajesz odporny na jego manipulacje. Drogie królowe, chwila uwagi. Zanim przejdziemy dalej, pozwólcie, że poprosimy o chwilę waszego czasu. Nasz zespół ma jeden wielki cel – osiągnięcie magicznej liczby jeden tysiąc subskrybentów. Nie prosimy o wsparcie finansowe jak wiele innych kanałów. Wystarczy jeden prosty klik na subskrybuj, aby nas wesprzeć. Dla Was to dosłownie kilka sekund, a dla nas ogromny krok naprzód. Razem możemy osiągnąć więcej. Dziękujemy za każdą subskrypcję i życzymy miłego oglądania tego materiału. Numer pięć. Zdemaskowanie ich gierek. Pokazanie narcyzowi, że przejrzałeś jego manipulacje, to jeden z najskuteczniejszych sposobów na wytrącenie go z równowagi. Zacznij od drobnych kroków, przedstawiając konkretne dowody na jego nieuczciwe zachowania, takie jak wiadomości tekstowe czy artykuły dotyczące narcyzmu. Możesz również skorzystać z neutralnych źródeł informacji, aby pokazać mu, że jego działania są przejrzyste. Ale to dopiero początek. Prawdziwą siłę zyskasz wtedy, gdy przestaniesz potrzebować dowodów. Wystarczy, że poprzez swoje działania pokażesz, iż doskonale wiesz, co się dzieje. Unikaj bezcelowych rozmów, które prowadzą donikąd, oraz prób odwracania twojej uwagi od jego zachowań. Jeśli próbuje wyciągać dawne błędy lub grać na twoich emocjach, spokojnie odpowiedz jak chcesz lub po prostu oddal się z sytuacji. Nie musisz już tłumaczyć, że rozumiesz jego intencje. Twoje zachowanie powie wszystko, co trzeba. Odrzucając jego gierki, odbierasz mu kontrolę i jasno pokazujesz, że jego manipulacje nie mają nad tobą władzy. Numer sześć. Odrzucenie ich braku szacunku. Przygotuj się na to, że narcyz będzie próbował cię słownie upokorzyć, aby cię umniejszyć. Obelgi, lekceważenie i przekonywanie, że jesteś nic nie warta, nudna czy nieatrakcyjna, to ich typowe zagrania. Jednocześnie będą oczekiwać, że będziesz wdzięczna za samo ich istnienie w twoim życiu. Tego rodzaju zachowanie może zrujnować twoją pewność siebie, ale tylko wtedy, gdy pozwolisz ich słowom do siebie dotrzeć. Możesz jednak zmienić dynamikę tej sytuacji. Gdy narcyz zacznie swoje wywody, zachowaj spokój. Odmawiaj wchodzenia w jego grę. Nie okazuj emocji, ani łez, ani gniewu, ani potrzeby obrony. Jeśli zajdzie taka potrzeba, po prostu wyjdź z sytuacji, nawet w trakcie jego wypowiedzi.
Ta niespodziewana reakcja zdezorientuje narcyza i wywoła jego frustrację. On prawdopodobnie spróbuje sprowokować cię jeszcze bardziej, ale nie daj się wciągnąć w jego toksyczne gierki. Nie przyjmuj do siebie jego negatywnych uwag i odbierz mu satysfakcję z kontrolowania twoich emocji. To jak emocjonalne jiu-jitsu. Wykorzystujesz jego ataki, by osłabić jego wpływ. Ta odwrócona rola daje ci siłę, a gdy zauważysz, że to działa, będziesz wiedzieć, że osiągnęłaś ważne zwycięstwo. Numer siedem. Odbierz im swoją uwagę. Narcyzi żyją z uwagi i pochlebstw. Jest to dla nich jak tlen. Aby podtrzymać swoje kruche poczucie własnej wartości, potrzebują ciągłego potwierdzania swojej wyjątkowości i nie zawahają się wysysać energii od każdego w swoim otoczeniu. Nawet negatywna uwaga jest dla nich jak narkotyk zaspokajający ich nienasycony głód kontroli. Jednak nic nie rani narcyza bardziej niż obojętność. Milczenie i ignorowanie działają na nich jak trucizna. Dla nich lepsza jest nienawiść niż bycie pominiętym, ponieważ niewidzialność, szczególnie w oczach tych, których chcą kontrolować, jest dla nich nie do zniesienia. Najskuteczniejszą strategią w takiej sytuacji jest metoda szarej skały lub całkowite unikanie kontaktu. Zerwij wszelkie relacje, zablokuj ich numer, zmień adres e-mail i ignoruj ich próby ponownego wciągnięcia cię w swoje manipulacje. W przypadkach, gdy kontakt jest nieunikniony, na przykład ze względu na wspólne dzieci lub sprawy zawodowe, ogranicz interakcję do absolutnego minimum. Pamiętaj, celem nie jest ukaranie narcyza ani próba pokazania mu, że przegrał, chodzi wyłącznie o ochronę siebie. Odbierając im swoją uwagę, łamiesz ich kontrolę nad sobą i zapobiegasz dalszym krzywdom, które mogliby ci wyrządzić. Doświadczyłeś tego na własnej skórze? Podziel się swoją historią w komentarzach. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych wskazówek, które pomogą Ci odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Numer osiem. Przyjęcie zmiany jako drogi do wolności. W relacjach z osobami narcystycznymi często wydaje się, że to one sprawują pełną kontrolę nad sytuacją. Można łatwo pomyśleć, że najlepszym sposobem na przeciwstawienie się ich manipulacjom jest otwarta konfrontacja, poprzez krzyk, kłótnie czy obnażenie ich oszustw. Jednak w rzeczywistości takie podejście rzadko prowadzi do oczekiwanych rezultatów. Wciąż trwając w toksycznej dynamice, nieświadomie wzmacniamy ich ego i otwieramy drzwi na kolejne formy przemocy psychicznej. Prawdziwy opór wobec narcystycznych działań zaczyna się od wdrożenia w życie wcześniejszych kroków, które zmierzają do naszej wewnętrznej transformacji.
Należy zrozumieć, że osoby narcystyczne nie znoszą zmian, zwłaszcza takich, które wymykają się ich kontroli. Wprowadzając zmiany w naszym zachowaniu, łamiąc utarte schematy i wybierając nowe ścieżki, odbieramy im możliwość wpływu na naszą rzeczywistość. Celem nie jest ich prowokowanie czy karanie. Najważniejsza jest nasza własna wolność, która pozwala nam odzyskać równowagę i poczucie wartości. Trwanie w relacji z narcyzem, bez względu na stopień otwartej konfrontacji, nie przyniesie żadnej trwałej zmiany. Kluczem do wyrwania się z toksycznego układu jest przyjęcie zmiany jako narzędzia do uwolnienia się. Nawet najmniejsze działania, które wykraczają poza oczekiwania narcyza, mogą go wytrącić z równowagi. Bez względu na to, czy reaguje gniewem, zaprzecza swoim błędom, czy próbuje odzyskać kontrolę, nasze decyzje muszą być ukierunkowane na dobro własne. To my decydujemy, jak chcemy żyć i to od nas zależy, czy zerwiemy ich destrukcyjny wpływ. Zrozumienie mechanizmu relacji z narcyzem to pierwszy krok do odzyskania wolności. To nie oni, lecz my mamy w rękach klucz do zmiany naszej sytuacji. Narcyz żywi się przewidywalnością i naszą uległością, dlatego każda odmowa podporządkowania się jego schematom jest dla niego bolesna i dezorientująca. Warto pamiętać, że podejmowanie działań na rzecz zmiany nie jest próbą zadania bólu drugiej stronie, lecz wyrazem troski o siebie. To proces, który może być trudny, ale w dłuższej perspektywie prowadzi do wewnętrznego spokoju i odnowy. Zmiana, której narcyz nie potrafi kontrolować, jest dla niego jak lustro, w którym dostrzega własną bezsilność. Dlatego każda nasza decyzja, która wykracza poza jego oczekiwania, stanowi krok ku naszej niezależności. Nie oznacza to, że proces ten przebiegnie bez emocji. Narcyz może reagować agresywnie, próbować wzbudzać w nas poczucie winy czy manipulować nami, by powrócić do dawnego porządku. Jednak istotą tej drogi jest nieustanne wybieranie siebie i budowanie życia poza ich wpływem. Każda zmiana wymaga odwagi, ale przynosi ogromne korzyści. To my decydujemy, jakie relacje chcemy pielęgnować, a jakie zakończyć. Uwalniając się od narcyza, otwieramy się na nowe możliwości i prawdziwe więzi, oparte na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Wolność zaczyna się w momencie, gdy przestajemy szukać ich aprobaty i skupiamy się na tym, co jest dla nas najlepsze. Numer dziewięć. Zerwanie więzi. Droga do wolności. Największym koszmarem osoby narcystycznej jest utrata kogoś, kto był dla niej stałym źródłem emocjonalnego zasilania. Jednak próby przechytrzenia narcyza, wdawanie się z nim w kłótnie czy nawet niszczenie jego rzeczy tylko wzmacniają jego narrację. W takich sytuacjach ryzykujemy, że to my zostaniemy przedstawieni jako osoby nieracjonalne, podczas gdy narcyz wciąż bezkarnie kontynuuje swoje manipulacje. Prawdziwą drogą ku uwolnieniu jest postawienie własnego dobrostanu na pierwszym miejscu i zakończenie relacji raz na zawsze. Odejście to dla narcyza najbardziej bolesna porażka. Ostateczny dowód na to, że stracił kontrolę nad naszym życiem. Jest to jednocześnie najpotężniejszy akt wyzwolenia, wyraźny sygnał: nie masz już nade mną władzy.
Chociaż zerwanie więzi może wywoływać w nas poczucie winy czy współczucie, musimy pamiętać, że te emocje często są efektem subtelnej manipulacji narcyza. Osoby takie zawsze znajdą nowe ofiary, które zaspokoją ich potrzeby. Nasza decyzja o odejściu nie wynika z chęci zemsty czy złości. Jest wyrazem troski o siebie i dążeniem do odzyskania równowagi psychicznej. By raz na zawsze przerwać ten destrukcyjny cykl, kluczowe jest podjęcie decyzji o całkowitym zerwaniu kontaktu, znanej jako zasada zero kontaktu. To nie tylko fizyczne oddzielenie się, ale również odcięcie się emocjonalne i mentalne. Bez względu na to, jakie środki podejmie narcyz, by nas ponownie wciągnąć w swoje gry, czy to poprzez wzbudzanie poczucia winy, obietnice zmiany czy prowokacje, musimy być nieugięci. Nasze granice są święte, a ich przekroczenie nie może już więcej mieć miejsca. Narcyzi często próbują zachować kontakt, by odzyskać wpływ na naszą rzeczywistość. Mogą posługiwać się manipulacją, wzbudzać litość, a nawet zastraszać. Jednak nasza siła polega na konsekwencji. Każdy krok, który oddala nas od nich, to krok ku pełni życia. Zerwanie więzi z narcyzem nie jest aktem ucieczki. To świadomy wybór budowania życia na własnych zasadach, wolnego od toksycznych wzorców. Choć proces ten może być trudny, a emocje mieszane, warto pamiętać, że nasze zdrowie psychiczne i emocjonalne są bezcenne. To my decydujemy o tym, kto ma prawo uczestniczyć w naszym życiu. Narcyz zawsze będzie próbował narzucić swoją narrację, ale to od nas zależy, czy damy mu ku temu przestrzeń. Pamiętajmy, że wybór siebie i własnego spokoju jest najważniejszym krokiem w procesie zdrowienia. Odejście od narcyza to akt odwagi, który otwiera drzwi do lepszej przyszłości, pełnej autentycznych relacji, w których panuje wzajemny szacunek i wsparcie. Nasze życie nabiera nowego sensu, gdy przestajemy dawać władzę tym, którzy nas niszczą. Każdy dzień po zerwaniu z narcyzem to dowód na to, że możemy żyć bez ich wpływu, budując świat, w którym króluje harmonia i szczęście. Odzyskanie siebie jest największym zwycięstwem, jakie możemy osiągnąć. Na zakończenie chciałbym polecić Ci dwa filmy, które pozwolą lepiej zgłębić tajniki filozofii stoickiej. Jeśli to wideo przypadło Ci do gustu, zostaw w komentarzu jeden. Jeśli masz inne zdanie, napisz zero. Dzięki temu będę mógł udoskonalić moje przyszłe materiały. Jeżeli podobają Ci się nasze treści, zachęcam do subskrypcji kanału, na którym przygotowujemy materiały stworzone z myślą o Tobie. Będzie mi niezwykle miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Zawsze czytam je z uwagą i staram się na nie odpowiadać. Dbajcie o siebie. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym wideo. Trzymajcie się ciepło i niech Was Bóg prowadzi.